Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W odcinku pod tytułem Człowiek z jaskini. A w tytule mowa o liderze sali w Dewford, Brawlym. O tym, dlaczego z jaskini, sam nam powie. Ale co tu będę dużo mówił, zaczynajmy odcinek. Ostatnio zakończyliśmy grę w miasteczku Dewford, do którego przypłynęliśmy z panem Brineyem. W tym odcinku pokonamy lidera sali w Dewford, Brawleya. Sala Dewford. Lider Brawly. Wielka fala w walce. No, ciekawe. I ten stadion jest dość nietypowy. Otóż jest w nim ciemność. Hej! Jak tam idzie nadchodzący czempion? Jak tam idzie nadchodzącemu czempionowi Brandonowi? Liderem w Dewford jest Brawly, dowodzący Pokemonami typu walczącego. Wysyłanie przeciwko niemu Pokemonów typu normalnego. Wysyłając przeciwko niemu Pokemony typu normalnego, prosisz się o kłopoty. Walcz poke... Walczące Pokemony działają miażdżąco na normalne, więc bądź ostrożny. Co gorsza, sala jest mroczna jak dno oceanu. Ale będzie się rozjaśniać po pokonywaniu trenerów po drodze. Hej, okej, ruszaj! I tym optymistycznym akcentem ruszamy w poszukiwaniu jakichś tam trenerów. Tu chyba jest jakiś. <clears throat> Nawet nie śmiej się mnie drasnąć! To nie będzie moja wina, jeśli się rozpłaczesz. I tu mamy nowy typ trenera. Battle Girl, czyli walcząca dziewczyna Laura chce z nami walczyć. Wysyła do walki Meditite. Idź, Kadabra. Nie wspomniałem o jednej fajnej rzeczy. Ataki możemy zamieniać sobie miejscami. Gdy przyciśniemy Select, pojawia się opcja Switch i możemy sobie zamieniać. Jak nam wygodnie. To jest kolejny nowy Pokemon Meditite. Pokemon walcząco-psychiczny. Teraz użył Medi- ataku Meditate, żeby wzmocnić swój atak. Tak jest. Pokemony psychiczne działają świetnie na Pokemony walczące. I pokonaliśmy walczącą dziewczynę Laurę. Ła! Przegrałam! Tak jest. Poszukujmy dalej trenerów. W tym jakże to mrocznym labiryncie.
Uf, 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 uf. Potykasz się w ciemności? Pokażę ci spryt żeglującego, żeglującego człowieka. A więc walcząca dziewczyna Lilith i marynarz Bern... Brendan, ale imię, chcą z nami walczyć. Są do walki Meditite'a i Machopa. Idź Kadabra i Zigzagoon. Najpierw wykończymy Machopa Kadabrą, żeby nie zadał nam naszemu Zigzagunowi żadnych obrażeń, bo jak wspomniał nasz osoba, koleś na początku stadionu, walczące Pokemony miażdżą normalne. Zigzagoon ma kolejny poziom. I to było właśnie potknięcie. Pokemon nie mógł nic zrobić. Headbutt potknął Meditate. Mimo niższego poziomu Kadabra jest znacznie szybszy od Zigzaguna. To jest też jedna z tych Kadabry. O ty, nie chcę cię znać! Jak to się stało? To nie jest w moim stylu tak przegrywać. Ale w moim stylu jest tak wygrywać. Tu ktoś jeszcze jest. Nie ma takiej potrzeby, żeby Brawly brał w tym udział. Zmiażdżę cię. Znowu Meditate. O, i to jest właśnie oszołomienie, czyli z angielskiego confuse. Pokemon może walnąć sam w siebie. No może uda mi się to pokazać, jak to działa. Na przykład teraz robię teleport i nie będzie działał. Tak, i właśnie Meditate walnął w siebie. I popełnił samobójstwo. No. Poziom siedemnasty. Defense w ogóle nawet nie podniósł się. Ale jak? Jak mogłam tak szybko przegrać? No i znowu jaśniej. No. Tu powinien być jeszcze jeden. Jest.
Nawet... nie. Sorry, to nie to. A, jeśli myślisz, że przejdziesz, to... przejdziesz przeze mnie. Ha. Czarny pas, Christian chce walczyć. Jest kolejny nowy typ trenera i kolejny nowy Pokémon. Makuhita. Jest to Pokémon Sumo, też typu walczącego. Jeden Confusion i Poni. Tak jest. Ech, jesteś zbyt potężny. Tu powinien być jeszcze jeden trener. Hmm, gdzie on jest? Ha, już wiem. Moc jest dobra. Dawaj. Czarny pas Takao chce z nami walczyć. Do walki Machopa. Wyzywamy Kadabrę. I znów jeden cios i po nim. Pewnie już domyślacie się, dlaczego wziąłem Kadabrę. Ale nie dlatego. Równie dobrze mógłbym załatwić przeciwnika nawet Zigzagonem. I nasz Kadabra poznał atak Disable. Za mało mocy. No. Teraz powiem troszkę o tym Disable. Chociaż nasz Zigzagoon ma przedmiot, którym jest Antidote. Disable. Fizycznie blokuje jeden z ataków przeciwnika. Ma bardzo małą celność. Tylko pięćdziesiąt pięć. No i ten atak sprawia, że przeciwnik nie może użyć jednego ze swoich ataków, którego użył na nas wcześniej. No i tutaj widzimy tytułowego jaskiniowca Brawlego. Jestem Brawly, lider Dewford. Ćwiczyłem pośród brutalnych fal i dorastałem wśród... Nie, dorastałem w mrocznej jaskini. Dlatego jaskiniowiec. Więc chcesz mnie wyzwać? Pokaż nas! Pokaż, pokaż z czego jesteś. O.
I lider Brawly chce z nami walczyć, wysyła do walki Machopa. Idź kadabra. Czyli tak. Confusion. I nie ma. K O po jednym ciosie. Się zmieniamy. Z Meditatem nie będzie już tak łatwo. Będę musiał użyć dwóch ataków. A jednak critical. I ostatni Confusion. Ha. I mam poziom dziewiętnasty. Gracz pokonał lidera Brawlego. Wow! Zrobiłeś... Nie? Chlusnąłeś dużo mocniej niż przypuszczałem. Zepchnąłeś mnie. Okej, masz mnie. Weź tę odznakę. Mówi człowiek z jaskini. Brandon dostał Knuckle Badge od Brawlego. Knuckle Badge, czyli odznakę pięści. Odznaka pięści sprawia, że... Do pozi- że Pokemony do poziomu trzydziestego, niezależnie z kim się wymienisz, będą ci posłuszne. I będziesz mógł używać ruchu H M Flash poza walką. Jeśli chcesz, użyj tego Technical Machine. Dostaliśmy T M osiem. Jest to ruch, który w... no, T M zero osiem zawiera Bulk Up. Jest to ruch, który wzmacnia atak i obronę. I dostaliśmy numer od Brawly'ego. No i to wszystko, co mam do załatwienia w tym gymie, czyli siłowni, stadionie. Wow! Twoja... Zrobiłeś, że... Nie. Włączyłeś też tu światło. Twoja przyszłość też jest jasna. No i to by było wszystko w tym odcinku. Więc zobaczmy, co będzie w następnym. W następnym odcinku odwiedzimy parę domów w Dewford. Powalczymy z kilkoma trenerami. I udamy się do Granite Cave. No i na tym kończymy nasz odcinek, więc żegnam się z wami. To cześć!